Czy da się zahipnotyzować polityków, żeby stali się szczerzy? Odpowiedź nie jest taka jednoznaczna, ale niestety nie mam dla Państwa najlepszej odpowiedzi, najlepszego wyjaśnienia prawdopodobnie, ponieważ słuchajcie, tak jak już wspominałem, wejście czy dwa wejścia wcześniej, hipnoza bazuje tylko i wyłącznie na współpracy. Nie da się nią nic wymusić. W związku z czym hipotetycznie wyobrażam sobie możliwą sytuację, w której jakiś polityk zgadzający się na to, żeby doświadczać stanu hipnozy, będący jeszcze dość mocno podatną osobą, może na przykład wyrobić w sobie takie poczucie, że zaczyna czuć potrzebę, żeby mówić prawdę. Jest to tylko czysto hipotetyczna sytuacja, ale jak najbardziej wydaje mi się, że mogłoby to być możliwe. Natomiast, prawdę mówiąc, rzadko takie osoby się zgłaszają do tego, żeby je hipnotyzować. Mało tego, raczej działa to w drugą stronę, ponieważ jednym z takich prostych mechanizmów oddziaływania na nasz umysł, który sprawia, że przestajemy odpowiadać sobie na pytanie, czy coś jest prawdą, czy nieprawdą, jest powtarzanie. Kiedy oglądacie serwisy informacyjne, kiedy oglądacie konferencje prasowe, kiedy oglądacie rozmaite wystąpienia polityków, zobaczcie, że tam się pojawiają ciągle i ciągle te same sformułowania, te same dowody, te same tezy, te same przekonania, bo nasz umysł działa w taki sposób, że jak jakaś teza podawana jest wiele razy, jak jakaś sugestia podawana jest wielokrotnie, to zaczynamy przyjmować ją jako coś rzeczywiście prawdziwego, przestając analizować, czy jest to po prostu kwestia wielokrotnego powtarzania, czy jest coś w tym prawdziwego. Bardzo często zgłaszają się ludzie, którym rozpadły się związki, zakończyły się relacje, no wiecie, a emocje dalej są. I pojawia się pytanie, czy można zahipnotyzować drugą osobę, żeby do mnie wróciła? No, czasami odzywają się do mnie ludzie, którzy pytają: panie hipnotyzer, czy pan możesz zrobić tak, żeby zrobić czary mary i żeby ta osoba, co mnie zostawiła, wróciła do mnie? Hipnoza to nie jest magia. Nie ma żadnego czary mary. Nie ma tu Harry'ego Pottera. Harry Potter pozostaje sobie w swoim własnym Hogwarcie. Hipnoza jest procesem, który dzieje się w naszych głowach. Nikt nie jest w stanie, używając hipnozy, sprawić, że jakaś osoba do kogoś wróci. Ale to, do czego w przypadku takich trudnych sytuacji relacyjnych hipnoza może być bardzo przydatna, to do tego, żeby przepracować tak zwany temat żałoby, temat rozstania po to, żeby odzyskać wewnętrzny spokój, po to, żeby odzyskać harmonię, po to, żeby poukładać sobie ten porozbijany nieco świat na nowo, żeby móc zbudować relacje w bardzo zdrowy sposób. Tą następną, kolejną relację, która pojawi się gdzieś w przyszłości. Czy hipnotyzer zamieni mnie w kurczaka? <laughs> Co jest takim jakimś stereotypem. I nie wiem, dlaczego zawsze kurczak się pojawia, bo rzeczywiście, kiedy widzieliście albo widzicie osoby będące ochotnikami na scenie podczas show hipnozy, to oni stają się zarówno postaciami, jak i czasami zwierzętami. Więc odpowiedź jest bardzo prosta.
Jeżeli pozwolisz sobie na to, żeby wejść w taki świat własnej wyobraźni, w której bycie kurczakiem będzie w danej chwili dla ciebie fajne, tak, będziesz czuć się jak prawdziwy kurczak. Nie będziesz udawać, że jesteś kurczakiem, tylko będziesz naprawdę doświadczać, jak to jest mieć skrzydełka i takie małe nóżki. Ale to jest kwestia współpracy. Słuchajcie, hipnozą nie da się niczego wymusić. Hipnoza bazuje na relacji osoby hipnotyzowanej z hipnotyzerem. Hipnotyzer nie jest w stanie zrobić nic, jeżeli drugi człowiek nie pozwoli sobie na to, żeby w ten stan wejść. Hipnotyzer nie zrobi nic, jeżeli druga osoba będzie stawiała opór. Czy w takim razie można hipnotyzować dzieci? Moim zdaniem nie tylko można, ale nawet wręcz by wypadało. Mało tego, tak jak powiedziałem, dzieci są w transie praktycznie przez cały czas. Wyobraźnia dzieci jest niesamowita. I co gorsza, my wszyscy w pewien sposób hipnotycznie na te dzieci oddziałujemy, tylko na ogół nie tak, jakbyśmy chcieli, ponieważ dziecko, które buduje sobie model świata i rzeczywistości, dziecko, które patrzy na rodziców i które dostaje pewne werbalne i niewerbalne przekazy, tworzy swoje własne przekonania i reakcje emocjonalne. Czasami powtarzalność jakiegoś komunikatu, jakiegoś hasełka, które nie jest specjalnie motywujące i dające dobrych emocji, ale jest takim sloganem rodzinnym, który przez wiele lat się pojawiał, zapada w umyśle dziecka jako prawda. Bardzo często w momencie, kiedy człowiek jest w wysokich emocjach, sugestie trafiają bezkrytycznie, więc jeżeli dziecko jest w wysokich emocjach i mówimy mu coś, to może stać się to jego nieświadomym programem. Więc uważam osobiście, że nie tylko można dzieci hipnotyzować, ale trzeba by to zacząć robić z głową po to, żeby pomóc naszym najmłodszym, naszym pociechom zbudować już od początku takie mentalne podwaliny, takie mentalne fundamenty, które potem będą pomagały im stawiać czoła tym wszystkim wyzwaniom, które czekają przed nimi w przyszłości. Sam teraz zresztą piszę bajki dla dzieci, hipnotyczne bajki dla dzieci, które mam nadzieję niedługo będę mógł Państwu pokazać, Państwu i światu wszystkim już w formie skończonej i przygotowanej, ponieważ uważam, że nasze pozytywne oddziaływanie na naszych najmłodszych to może być najlepszy prezent, jaki jesteśmy w stanie dać przyszłym pokoleniom. Więc jeżeli możemy wykorzystać hipnozę do tego, żeby pomóc komuś zbudować w formie gier, zabaw i bajek mentalne fundamenty, dzięki którym te przyszłe pokolenia, nasi najmłodsi, będą mieli łatwiejszy sposób wchodzenia w relacje z innymi ludźmi, będą bardziej pewni siebie, będą bardziej skoncentrowani, albo będą mieli większą łatwość dostawania się do stanów koncentracji, to to może być niesamowity prezent. A czy w takim razie można nie wyjść ze stanu hipnozy? Czy może się zdarzyć, że ktoś wejdzie w stan hipnozy i nie z niego nie wyjdzie? Nie wiem, hipnotyzer sobie pójdzie albo nie wiem, padnie, a osoba pozostanie w transie do końca życia? Absolutnie również nie. Stan transowy, tak jak mówiłem Wam na początku, pojawia się u każdego z nas każdego dnia i nawet gdyby ktoś Państwa zahipnotyzował i sobie poszedł, to mózg może zrobić dwie rzeczy. Może sprawić, że częstotliwości jego fal odrobinę spadną i wtedy ze stanu hipnozy przejdziecie do stanu snu, po którym to stanie się wybudzicie. Albo może wybudzić się od razu. Jakby ryzyko związane z tym, że można się nie wybudzić z hipnozy, to jest takie samo ryzyko, jak balibyście się położyć na popołudniową drzemkę w obawie o to, że nie uda się później obudzić.